Siemanko, Dyszka z tej strony, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj odbieram nagrody za Division Rivals. Zanim je zrobię, oczywiście mam tutaj swój składzik, gdzie można zauważyć dwie zmiany. Jest to odcinek oczywiście z serii od profesora, od amatora do profesora, gdzie bawię się tą grą i buduję sobie składzik oraz rozgrywam mecze, tak żeby troszkę nauczyć się grać w tą grę. Jeżeli jesteś nowy na kanale, możesz zostawić subskrypcję, będzie mi bardzo fajnie. No i jak widzicie, mam tutaj nowe, nowego zawodnika, Eder Militao. Kupiłem go za kilkanaście tysięcy końców, no dobra, za niecałe trzydzieści. Oraz Oblaka, którego trafiłem na live'ie z paczki za siedem i pół tysiąca końców. Składzik prezentuje się tak, ocena ogólna osiemdziesiąt trzy, zgranie sto. Gra mi się całkiem sympatycznie, chociaż mogłoby być lepiej. <laughs> No i tyle. Dobra, no to przejdźmy teraz już po odbiór nagród. W komentarzu napiszcie, na którym miejscu skończyliście, jakie nagrody odebraliście, czy coś fajnego trafiliście w paczkach i zobaczymy, po prostu są dostępne. Możesz odebrać nagrody za co tygodniowe rozgrywki. Ok. No i teraz napisaliście w ostatnim odcinku, że mam wybrać oczywiście nagrody wymienne, ponieważ najbardziej się to opłaca, czyli jedna duża złota paczka piłkarzy premium i oraz dwie duże złote paczki premium. To są oczywiście sprzedawalne, ponieważ tutaj są jeszcze, jest więcej paczek, tylko że gracze są niewymienni, no i wiadomo, że nie da się zarobić na nich, ale zawsze się mogą przydać. No dobrze. Mamy tu jeszcze opcję pierwszą, gdzie możemy wybrać czterdzieści tysięcy monet, jednakże myślę, że to jest taka trochę słaba opcja. Ja wolę tą opcję drugą, tak jak napisaliście pod ostatnim materiałem w filmiku. No i ok, biorę te nagrody, dokładnie tak, duża złota piłkarzy paczki premium. Ok, no i co? Ranga pierwsza, dywizja siódma. Bardzo się cieszę, że jeszcze tam jestem. Oczywiście szykuję się do dywizji szóstej, chociaż troszkę teraz może z czasem być bardzo ciężko. Jak widzicie, nie zakwalifikowałem się do FUT Champion ze względu na to, że no po prostu nie mam czasu, aby po prostu grać non-stop. Ok. Jestem tutaj, tak jak już wspomniałem, w dywizji siódmej, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, no troszkę tak słabo, siedemset pięćdziesiąt do zdobycia, może być ciężko, ale to jest tylko zabawa. Dobra, i teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli paczki. Paczki za właśnie ten, za trzydzieści meczyków tak naprawdę. I czy okażą się one lepsze niż w Squad Battles, zobaczymy. Mamy teraz tutaj tak, dwie duże złote paczki premium, duża złota paczka premium, duża złota paczka premium oraz duża złota paczka piłkarzy premium. To zaczniemy może od po prostu od dużej złotej paczki premium. Zostawcie łapeczkę, tak abym No, myślałem, że nie nagrywam. <laughs> Okej, tak sprawdzałem, dobra. E, Okej, tak, działa wszystko. Okej, pozdrawiam wszystkich wspierających. E, no i lecimy z paczuszką. No i sam jestem ciekawy, czy będzie tutaj jakiś walkout, a może ekrany, a może coś innego. Walkouta nie ma, mm, ekranów chyba też nie będzie, a chociaż są ekrany, no to nawet spoko. Napoli i to jest na L S-ie Insignie. O, proszę bardzo. Nawet nie wiem, czy dobry traf, ale osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt osiem tempa. Myślę, że na początek niezły traf. Ja ogólnie mam jakieś dziwne trafy tutaj. Wiadomo, że ten gracz, no i proszę, no i jest jakiś tam zysk, tak? Kosztuje on trzydzieści tysięcy końców, także bardzo fajnie. Mamy tutaj jeszcze innych zawodników, no wiadomo, jakby był jeszcze cień, to by było bardzo fajnie, ale nie ma. Mamy też tutaj duplikat Ozila, Riz i dobra, to na tego. <laughs> A C Milan, piosenka po golu, to też wrzucam. Spoczko, a resztę nagród do, do składu, raczej do klubu. I to było naprawdę dobra paczka, dobra paczka. Lecę, lecę dalej z tą drugą paczkę, a na koniec tych zawodników. No i zobaczmy teraz, a może będzie jakiś tutaj walkout? Nie, nie ma walkoutu, szkoda, szkoda. Czyżby znowu ekrany? Nie, ekranów tym razem nie ma. Bramkarz Ruli osiemdziesiąt dwa. Mogło być oczywiście lepiej, ale nie będę narzekać, nie będę narzekać. Mam tutaj sporo nowych zawodników. E, oczywiście oni się przydadzą do S B C, zmiana pozycji, kończący, czyli tutaj tak naprawdę e, Holandia herb. Ym, Holandię też wrzucę tutaj sobie na rynek, może się sprzeda się, może się nie sprzeda. E, I tak jak już mówiłem, napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście z paczek. No i co? I ostatnia paczuszka e, dwudziestu czterech złotych piłkarzy, siedmiu rzadkich. No i co? No i ja was serdecznie oczywiście pozdrawiam. E, życzę fajnych, udanych dropów z paczek. No i widzimy się zapewne na jakimś live'iku, gdzie będę rozgrywać meczyki. No i popatrzmy, ostatnia paczuszka. Nie ma, było blisko. <laughs> Takie uczucie miałem, że było blisko, ale nawet nie ma ekranów. Ale myślę, że te ekrany z pierwszej paczki całkowicie rekompensują, rekompensują po prostu te paczuszki. Myślę, że było warto, bo gdybym wybrał opcję pierwszą, gdzie było czterdzieści tysięcy końców, no to wiecie. A jakby tu jeszcze mam siedem duplikatów, jakby jeszcze tam wpadł Sissoko, albo nie wiem, <laughs> ktoś inny, zobaczymy. No troszkę tych kart tu jest, nie będę teraz ich sprawdzał ceny, ale zobaczmy ten. Czy jest ktoś warty uwagi tutaj?
Nie ma. E, chociaż tak patrzę sobie. No dobra, jeżeli jakąś fajną kartę przegapiłem, to napiszcie w komentarzu. E, ja sobie tylko tego Pulisicia zobaczę. E, no i patrzcie to, nie? sześć tysięcy, e, czyli spokojnie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy coinsów wyciągnąłem, chociaż dla mnie coinsy nie mają żadnego znaczenia w tej grze, w sensie takim, że one mi są tylko i wyłącznie potrzebne do otwierania paczek, bo, no bo tak, e, okej. No i tak jak mówiłem, e, no to będzie koniec, chociaż na sam koniec dla was wszystkich, którzy zostali do końca, otwieram złotą paczuszkę e, za siedem i pół tysiąca coinsów, e, trzy złote karty rzadkie, zobaczymy co tam będzie. Tutaj mi już wpadł dwa razy Son, e, którego sprzedałem, ale też nie ma tutaj teraz walkoutu, będzie zwykła złota rzadka karta i jest to środkowy obrońca z Sydney, siedemdziesiąt dziewięć, nawet spoko, nie jest źle. <laughs> Mogło być zawsze lepiej, ale wszystko powtórki. <laughs> Wszystko powtórki, jak widzicie, kart mam sporo w klubie, ze względu właśnie, że dużo paczek otwieram. Świadczenko, Sydney, no zobaczmy ile on kosztuje. No tam jakieś groszowe sprawy, ale zawsze się przyda. Liga Menadżera, zmiana pozycji, no i tyle. Adidas, piłeczka, nie mogę przenieść? Czemu nie mogę przenieść? Aha, bo już mam sto, no trudno. No to, to jak widzicie sto mam <laughs> kart na rynku wystawionych i nie mogę dalej sprzedawać. E, dobrze, no to tak jak już powiedziałem, e, zapraszam na, kiedyś na jakiegoś live'ika z Fify. E, to jest mój składzik, ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.